Witam, kontynuujemy rysowanie portretów. I tutaj oczywiście skupimy się dzisiaj na elementach twarzy, ale w międzyczasie cały czas pomiędzy naszym rysowaniem oczka, usta, noska, czegoś, cały czas walimy takie szkice, takie szybkie szkice konstrukcyjne dla różnych głów twarzy, po to, żeby przetrenować szybko proporcje, utrwalić sobie umiejętność szybkiego kodowania, takich cech charakterystycznych. No jednak, to, to podobieństwo może nie jest najważniejsze, ale miło będzie, jeżeli się pojawi takowe. No i takich twarzy jak najwięcej. Twarzy, autoportretów własnych w różnych pozach, przód, tył, w różnych grymasach, a najlepiej różnych postaci, jak kogo tam mamy pod ręką, siostrę, brata, czyli kogoś w rodzinie, rodziców, ewentualnie koleżanki, kolegów. No dużo, dużo tego robimy. Tak myślę, że na ilość takich szybkich szkiców, takich dwu- czy cztero-, pięciominutowych, maksymalnie siedmiu, jeżeli jakiś taki byle jaki światłocień, jaki tutaj daję, to jest faza szkicowa cały czas, z których jedna na dziesięć będzie fajna, może część do wyrzucenia w ogóle, a część, jak jeżeli przetrenujemy sobie te elementy twarzy, które robiliśmy ostatnio, tu oczka coś, to jeżeli sobie przetrenujemy teraz nosek, usta i tam ucho, zobaczymy, co zdążymy, to żeby to wszystko złożyć później w fajny rysunek studyjny. Czyli póki co szybko, dużo, nie żałować papieru, czasu. Nos. Zaczynamy oczywiście od, od fragmentów jakiejś twarzy, czyli jakaś tam oś symetrii na twarzy była. Przyjmijmy, że tu była linia oczu, gdzieś tam. Tym się nie będziemy zajmowali, bo to na poprzednich zajęciach, no gdzieś tam sobie wyznaczono szerokości tych oczu i tak dalej. I teraz tak, jeżeli mamy całą twarz, to oczywiście się musimy się odnieść w którymś momencie do na-, wielkości naszego noska. No przyjmijmy, już teraz nie, nie rozmawiamy o całej głowie, ale on gdzieś by był prawdopodobnie nasada pomiędzy oczyma, oczami na górze, natomiast dołem prawdopodobnie gdzieś w połowie całej długości dolnej części głowy. Czyli to by było, mogłoby być na przykład gdzieś tutaj. Czyli jeżeli ustalimy sobie już miejsce zaczepienia naszego nosa, możemy szukać szerokości. U każdej osoby będzie inaczej. Możemy przyjąć na, tutaj na nasz, nasze potrzeby, że gdzieś będzie lekko zachodził szerokością na oczy, na, na, na rozpiętość oczu, czyli możemy przyjąć na przykład, o, może tak gdzieś, że ta szerokość nosa naszego będzie gdzieś taka. Czyli jeżeli tu jest nasada nosa, możemy zostawić miejsce na dziurki w nosach, gdzieś tam jakieś sobie ustalić wstępnie jakieś wielkości. To można przyjąć na przykład, że ten nohal będzie na przykład z grubsza gdzieś się układał w taki, w, w taki, w takiej bryle. To raczej te elementy delikatne, ponieważ tutaj nie ma żadnych linii. W przypadku nosa nie ma żadnych linii obrysowych. Właściwie tutaj gdzieś się spotyka światło na tyle mocno przy dziurkach, że możemy podejrzewać, że tutaj jest coś ciemnego i to być może nam zbuduje jakieś światło i jakieś wrażenie tutaj linii, no powiedzmy, że linii. Natomiast generalnie cała reszta to jest fałdą skóry tylko, więc mięciutko musimy znowu rysować świat, światłocień po to, żeby zbudować, znaleźć w ogóle kształt naszego noska. Oczywiście nosy są tak różne jak wszystkie inne elementy twarzy i ciała człowieka, czyli na przykład może ktoś tu ma lekko prykaty i na środku będzie jakaś bryła zbliżona do kuli. Oczywiście w trakcie rysowania i modelunku nosa dajemy jakiś kierunek światła. No ja jak zwykle z tej strony będzie mi tutaj najłatwiej chyba. I próbujemy znaleźć jak najwięcej, na początku można więcej właściwie decyzji, które zbudują nam ten nosek, czyli jeżeli tu jest nasada, przyjmuję, że tu jest ten fałd skóry gdzieś pomiędzy nosem a już tam partią czoła, to tu możemy szukać na przykład różnych gradacji szarości, po to, żeby spróbować zbudować bryłę naszego noska. No i teraz tak, no tutaj to im dłużej będziecie pracowali, będziemy pracowali, tym lepiej to będzie wyglądało. Ja sobie jakąś taką fazę pośrednią pomiędzy studium a, a rysowaniem szkicowym, żeby to dosyć szybko tu szło. Oczywiście lekko szerszą partię, nie sam, nie sam noseczek tylko, tylko troszeczkę dalej musimy chwycić. Patrz, sprawdzamy, co się pod noskiem dzieje. Tu najczęściej jest fałd skóry, który nam powoduje takie nad wargą, o, taki uskok łódeczkowy. I tu jeżeli z tej strony światło, to tu prawdopodobnie będzie też zacienione, czyli zostawiamy tylko tą wzgórek fałdu skóry. O, to może iść wszystko w cień. Tutaj może gumką właściwie wyznaczę wyraźniej to światło, które tu powinno zostać. O, tu gdzieś. Dobra. I tu już wiadomo, że tu będzie szła warga. Dalej się nie posuwamy w naszym teraz rysowaniu. I teraz tak, ważne jest to, że w nosie właściwie mamy niewiele rzeczy do narysowania. Naszym zadaniem jest znaleźć jak najwięcej szczegółów, jak najwięcej kontrastów, rzeczy, których nawet na pierwszy rzut oka być może nie widać. Więc szukamy tych półcieni, cieni, jak najwięcej, dlatego że nos jest najbardziej wysuniętym elementem do przodu, czyli tu najbliżej widza jest, czyli tu powinno być, pamiętamy jak rysowaliśmy garki i różne inne martwe natury, że rzeczy najbliższe powinny mieć najwięcej szczegółów, kontrastów i tak dalej. A to wszystko po to, żeby właśnie była iluzja tej przestrzeni, że to, żeby to szło nam do przodu. Czyli że tu Mimo że naprawdę w tym nosie tu się niewiele dzieje, to jest trudna rzecz, żeby tu znaleźć na grzbiecie noska może jakieś światełka. Może warto by było gdzieś wrócić do jakichś kreseczek, żeby, żeby działało to detalem, czyli nie wszystko takie zmolone, tylko może coś kreseczką. To też pozwoli nam wydostać ten nosek z masy całej bryły głowy i twarzy. O, no tak szukamy sobie. Tutaj ja sobie delikatnie będę jeszcze troszeczkę pocieniuję tu, o, może ten zakryty będzie w cieniu być może. Tu możemy poszukać, że tu też jakieś tam delikatne cienie się będą pojawiały. I tak dalej, i tak dalej. No oczywiście w którymś momencie wzmocnimy partię dziurek, doszukamy się, jak one się tam tak naprawdę układają, te dziurki w nosku. Ta w świetle może być wyraźniejsza, być może. Tu fałd może jeszcze gdzieś lekko się zawija do tego nozdrza. Ta część, ponieważ ginie lekko na w cieniu, nie będzie już aż taka wyraźna w takim kontraście i tak dalej. Rysujemy ile, im więcej, tym lepiej. Oczywiście można delikatniejszym ołóweczkiem niż ja tutaj, żeby te kreseczki były takie szlachetniejsze. No i tak w las i dalej, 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 dalej szukamy. Czyli takie, takie zagrywki tutaj musimy wykonać, żeby ten nos nam później wyskoczył do przodu. Dobra? Kombinujemy takich nosków dużo. Własny oczywiście najprościej jest w lustrze poszukać, ale szukamy różnych nosków po rodzinie, a lepiej nawet poza rodziną, bo właśnie te nosy będą różne wtedy. Bardziej perykate, bardziej szpiczaste i tak dalej, i tak dalej. Patrzymy, jak na którym nosku światełko się układa. No i tyle. Przetrenować to trzeba. Takie szkicowe, nic nieznaczące, prawie że niewidoczne, że tu w ogóle jest nos, po jakieś bardziej studyjne. Szukamy tych nosków różnych, na przykład taki. Tutaj, no to tutaj tylko zaznaczony był, to może nie. I ewentualnie nosek dalej posunięty. I takie coś trzeba przetrenować jak najwięcej tego, jak najwięcej, dużo, żeby rączka sama wiedziała, co ma robić.